Dzień dobry, dzień dobry kochani. Pojawiam się dla Was tutaj z czytaniem rocznym dla osób spod znaku wodnika. Może niektórzy wiedzą, może niektórzy nie wiedzą. Czytania roczne tak naprawdę mam już przygotowane. Tutaj zostawię link dla Was. Natomiast są to czytania bardzo ogólne. Ja postanowiłam w tym roku nie robić rozkładu na każdy kolejny miesiąc, ponieważ w moim odczuciu się to nie sprawdza. Ale w związku z tym, że utknęłam w izolacji, zapytałam Was poprzez zakładkę społeczność, właściwie zrobiłam ankietę, czy chcecie te czytania, czy nie, i 98% osób odpowiedziało, że chciałoby także rozkład na każdy miesiąc. Zatem ja oczywiście zrobię dla Was to czytanie, ale chciałabym, moi drodzy, żebyście podeszli do tego z ogromną dozą dystansu tak naprawdę, bo bardzo rzadko te czytania się sprawdzają z racji tego, że wszystko zależy od nas i powiedzmy, że my w lutym podejmiemy troszkę inną decyzję, to już zupełnie rok może wyglądać inaczej. Zatem ja bardzo ogólnie nakreślę energię. Chciałabym także zauważyć, moi drodzy, że to jest czytanie z tego miejsca dzisiaj, czyli z pozycji grudnia, ale tak jak powiedziałam, no, w lutym skręcicie trochę inaczej i w marcu zupełnie inną drogą pójdziecie, zatem wtedy już czytanie no, może nie być aktualne. Także miejcie to proszę na uwadze. Okej, wodniku drogi, zaczniemy od Ciebie wyjątkowo. Pójdziemy losową kolejnością, zatem proszę nie zadawać pytań, kiedy kolejny jaki znak, bo nie wiem. Nie wiem, tak naprawdę wymyślam to na poczekaniu. Dobrze, ale teraz z intencją dla wodnika robimy czytanie. Wypadł nam księżyc, czyli karta związana z tajemnicami, z naszą psychiką, ze strachem. Karta związana także z rakiem i z rybami. Wodnik. Na początku wyjmiemy sobie kartę, moi drodzy, energii takiej wy, bo ja wiem, że w poprzednich czytaniach robiliśmy oś czasu, teraz tej osi czasu nie będzie, ale wyciągamy sobie kartę Wasza energia, wy w jakiej energii mi się zaznaczacie w nowym roku. Giermek denarów. I teraz tak, bardzo możliwe szkolenia, kursy, nowe studia, nowa praca, założenie własnego biznesu, chociaż zanim tutaj założycie biznes, to wygląda na to, że najpierw pojawiłaby się możliwość douczenia, dokształcenia, zdobywania informacji, doświadczenia w danej sprawie. Pokazują mi się możliwości na kupno nowego domu, nowego mieszkania. Wszystko, co nowe związane z materią, kręci się wokół Was, powiem szczerze.
Wy także pokazujecie mi się jako osoba, która szuka nowych doświadczeń, które później mogą owocować jakąś praktyką, a później jakimś pieniążkiem z tego. Ale jesteście otwarci na nowości. Oczywiście dzieci, bardzo ważne wokół Was w tym roku jak najbardziej, ale zaznacza mi się tutaj również możliwość ciąży tak naprawdę, możliwość powiększenia rodziny. Dobrze, styczeń dla wodnika, luty. Ja sobie rozłożę wszystkie karty i będziemy mówić. Nie wiem, czy wszystko będzie widać. Marzec, kwiecień. Ja Wam będę mówiła, co się pojawiło. Wisielec, czwórka denarów, paź mieczy, diabeł. Maj dla wodnika, rycerz, król denarów, czerwiec, wszechświat, lipiec, dziesiątka denarów, bardzo denarowy rok wokół Was. Czerwiec, lipiec, sierpień, as mieczy, wrzesień, siódemka kielichów, październik, głupiec, druga połowa roku nowości, ewidentnie, listopad, rycerz buław i grudzień, siła. Lew mocno zaznaczony pod koniec roku dla wodnika. Dobra, moi drodzy, i teraz tak, ja myślę, że od razu będziemy sobie dopytywać. To będzie chyba najrozsądniejsze, żeby od razu omawiać wszystko. Tak, tak zrobimy. Dobra. Ciekawe wrażenie mam z tego roku, przyznam szczerze. Bo wygląda na to, że nie ma tutaj wielkich spraw wokół Was. Oczywiście coś nowego się uda zacząć, coś dokończyć się uda. Jest jakiś sukces materialny wokół wodnika i w ogóle wodnik tak wokół materii mocno osadzony jest. Pieniądze, praca i dopiero druga połowa roku takie ja dla siebie. Ja i moje życie. Ale rzeczywiście chyba niektórzy chcą założyć jakiś biznes, co w tym roku. Coś tutaj w stronę rozwoju w kwestiach zawodowych, pieniężnych, jak mnie się pokazuje dla Was. Dobra, moi drodzy, czytamy sobie to. Styczeń, wisielec. Tutaj mam wrażenie, że zawieszenie może być kwarantanna. Dlaczego nie? Bo coś powstrzymuje Wasze działania. Wisielec także mówi o tym, że Wy spoglądacie na pewne sprawy z innej perspektywy niż do tej pory i możecie doświadczać takiego olśnienia w ramach spraw ważnych dla Was. Wisielec może mówić o tym, że zaznaczają się tutaj jakieś ryby zodiakalne być może, bo to jest dla mnie energia ryb bardzo często. Ale wisielec, moi drodzy, to jest też poświęcenie siebie. Zatem zobaczmy, co stoi nam obok wisielca.
Król mieczy, karta wodnika. Tutaj wy możecie mieć poczucie, że wasze sprawy, a szczególnie bardzo oficjalne, stanęły w miejscu. Mogą to być kwestie papierologiczne wszelkiego rodzaju. To miejcie na uwadze. Ale rzeczywiście stoi tutaj coś w miejscu, co dotyczy bezpośrednio Was albo spraw urzędowych. Karty także pokazują, że być może spojrzycie z innej perspektywy na sprawy związane z Wami, ważne dla Was w tym miesiącu. Uda Wam się takiego bardzo obiektywnego spojrzenia nabyć. Natomiast mam też wrażenie, że tutaj może nam się zaznaczać zastój, zatrzymanie. I teraz tak. W kolejnym miesiącu, czyli lutym, macie czwórkę denarów. To jest karta siedzę z tym, co moje, znowu nic się nie zmienia. Dbam o swoje bezpieczeństwo, dbam o swoje finanse, ale zdecydowanie no, jesteśmy tutaj w pewnym sensie znowu uziemieni. Zatem zobaczmy, co ta czwórka denarów. Ósemka denarów. Tutaj luty związany bardzo silnie z pracą. Wodnik ma jakieś przedsięwzięcie, wodnik w jakiejś rutynie, pracuje po prostu w pocie czoła nad czymś, jak mróweczka, bardzo denarowa energia, to znaczy, że trzeba przyjąć taką ziemską postawę. W ósemce denarów my spędzamy dzień i noc dosłownie, albo cały wolny czas nad jakimś projektem, przedsięwzięciem. Dotyczy to ewidentnie finansów u Was. I teraz zwróćcie uwagę koło lutego, żeby inwestować w projekty tylko takie, które zdecydowanie mogą Wam przynieść jakieś korzyści materialne, bo ja mam wrażenie, że koło lutego dla Was jest bardzo dużo pracy i niewielki efekt. Ale wodnik tutaj w pocie czoła pracuje nad, nie wiem, nad jakimś osiągnięciem materialnym, nad tym, żeby wybudować coś stabilnego. Tak bym to czuła. Dobrze, przechodzimy dalej. Paź mieczy. I teraz tak, koło marca mogą przyjść jakieś informacje do wodnika, komunikacja. Wodnik może mieć tendencję do podglądania kogoś. Ktoś może podglądać Was w mediach społecznościowych albo nawet i śledzić, dlaczego nie? Natomiast zdecydowanie, moi drodzy, jest to energia przepływu informacji, komunikacji, ale karta ucznia, także tutaj też jakieś kursy możliwe, ale zdecydowanie w tej karcie my zdobywamy informacje z własnej inicjatywy. One nie przychodzą do nas same, tylko trzeba się czegoś dowiedzieć. Tutaj też mogą być podpisane umowy i coś wyjaśnione, ale do tych wyjaśnień będziecie dążyć. Znowu pieniądze. Dziesiątka denarów wokół biznesu rodzinnego, wokół biznesu jako tako, kwestie domu znowu bardziej jako budynku, jako posiadłości, wartości, a nie jako domu rodzinnego. Bo mogą być oczywiście też informacje od rodziny, informacje z pracy, ale znowu mam wrażenie, że dotyczy to kwestii finansów, pieniędzy wokół Was. W kwietniu mamy tego diabła. To już jest absolutne uwiązanie gdzieś tam wokół tych spraw materialnych. Diabeł oddaje swoją duszę za materię, prawda? Natomiast diabeł dla niektórych to może być jakiś koziorożec ważny i sytuacja związana z taką osobą, ale wokół diabła my najczęściej padamy ofiarą jakichś toksycznych wpływów. Może nawet nie ofiarą, bo to z własnej woli tutaj jesteśmy. Zobaczmy, o co chodzi.
Czekacie na pieniądze, czekacie na pieniądze, same denary i miecze na razie. Wodnik czeka na swoją pozycję, wodnik czeka od jakiegoś zwierzchnika na jakieś informacje, czeka tutaj na zgodę, bo jesteście zależni od kogoś, więc wokół kwietnia oczekujecie, co do Was przyjdzie, co tutaj zadecyduje ktoś i kręci się to ciągle wokół biznesu i wokół pieniędzy. Dobra, co ten król denarów nam tutaj chce pojawić się? I teraz tak, moi drodzy, kolejny miesiąc, czyli maj, król denarów, znaki byk, koziorożec, panna, czyli ten koziorożec by się nam nadal pojawiał. Byk mówi o stabilizacji, byk mówi o tym, że osiągnęliśmy jakiś sukces własną pracą, zaangażowaniem, osiągamy jakąś pozycję, ale to może być znowu ktoś, od kogo zależą troszkę nasze sprawy, szef, ktoś, kto sprawuje kontrolę nad pieniędzmi, ale to jest gwiazda. Także wodniku, bądź cierpliwy, bo najprawdopodobniej koło maja doczekasz się pozycji, na którą pracujesz zresztą od początku roku, a może i nawet wcześniej. Koło maja widzę sukces, koło maja widzę, że macie to swoje berło, macie to swoje bogactwo, że wszystko jest jasne. Jeżeli tutaj coś będzie zależało od kogoś innego, no to macie zieloną kartę, czyli zielone światełko, czyli przepustka, żeby robić to, co chcecie. No to tu jest już naprawdę dobrze. Okej, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. I teraz w czerwcu pojawia nam się karta Wielkich Arkan. Jest to Wszechświat i moi drodzy, Wszechświat to znaki stałe, to znaczy między innymi wy, jest to też Skorpion, jest to też Lew oraz Byk. Także tutaj sytuacja z takimi znakami może się pojawiać, ale Wszechświat w ogóle mówi o otwartości. Tu może być jakiś projekt ukończony, tu się wyzwalamy, tu zdobywamy jakieś doświadczenie, tu mamy poczucie, że Wszechświat nam sprzyja, tutaj coś się rozwiązuje na naszą korzyść, może zamykamy jakiś etap, a może otwieramy już następny. Choć te dwie karty zamykają etap według mnie, więc ja dopytuję, o co chodzi z Wszechświatem. Coś do Was może przychodzić, tu są podróże, karma, sąd ostateczny. Tutaj w tej talii jest to karma, to znaczy, że tak naprawdę w tym miesiącu przychodzą wszystkie konsekwencje Waszych zdarzeń, Waszych decyzji, Waszej pracy. Także zbieracie tutaj plony, mam nadzieję, i bardzo dobre. Bo tutaj mamy kartę karmy, tak? Czyli to, co od siebie dajemy, tyle dostajemy. No i wygląda na to, że efekt jest zaskakująco dobry. Natomiast sąd ostateczny ogólnie jako tako może mówić, że tutaj zamykają się jakieś sprawy bardzo, bardzo oficjalne, sprawy dotyczące znowu jakichś urzędów. Udaje się wyzwolić z czegoś. W tym miesiącu wyzwalacie się z czegoś z dużym zadowoleniem. To będzie dla każdego inna sprawa. Ja powiem tylko tyle, że udaje się coś, jakieś doświadczenie zgarnąć, z czegoś się wydostać z ogromnym zadowoleniem i z poczuciem spełnienia.
Ktoś może tutaj też powracać, ale to już tylko po to, żeby to domknąć. Co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli tak, wokół lipca widzę tak, wakacje z rodziną, widzę spędzenie czasu z innymi, w ogóle duży wpływ społeczeństwa na Was i Wy w tym społeczeństwie. W dziesiątce denarów, moi drodzy, też podsumowujemy, też coś zamykamy. Zatem zaraz zobaczymy, o co chodzi. To jest, tutaj macie też dziesiątkę denarów, zatem to jest praca, rodzina. O co tu chodzi, w jakiej energii to jest przedstawione. Dwójka denarów. Wodnik będzie się wahał. Wodnik będzie się wahał, czy wejść z kimś w spółkę, czy nie. Wodnik tutaj może mieć wiele spraw na głowie, dużo się dzieje wokół ludzi. Natomiast znowu denary, denary, jeszcze raz denary. Wodnik tutaj wchodzi w jakąś spółkę, w zawahanie, nie chce podjąć ostatecznej decyzji. Widzi, że gdzieś już jest coś domknięte, spełnione. Czy z tego wodnik wyjdzie? Ja uważam, że wyjdzie, bo dalej mamy as mieczy, czyli wy chyba odetniecie i podpiszecie może jakąś nową umowę. I to się dzieje już w sierpniu. As mieczy to jest już zupełna klarowność. O ile tutaj się wahacie w związku z rodziną, pracą, pieniędzmi, kwestiami społecznymi ogólnie, bo przetrzymujecie coś, przeczekujecie, to tutaj już jest wszystko klarowne, jest jasna, jest decyzja. I to jest miesiąc sierpień, król denarów, znowu. Wodnik stawia na niezależność finansową. Wodnik jako głowa rodziny. Chyba że znowu tu czekacie na informację od kogoś z otoczenia. Nie wiem, ktoś, z kimś biznes może macie, może rodzina. Nie wiem. Mnie się pokazuje, że będzie jasna sprawa w sierpniu dopiero, że się wyjaśni. Jeżeli ktoś wpływowy, to podejmie tutaj decyzję, chyba że wy jesteście tym szefem i głową tutaj, no to wy będziecie mieć pełną klarowność. Ja mam wrażenie, że wodnik może dwa biznesy ciągnąć w tym roku. Jeden jakiś taki rodzinny bardziej, a drugi chcecie mieć własny. Ale wydaje się, że w sierpniu jest wszystko jasne, to co w lipcu jest niejasne wokół pieniędzy, domu, rodziny. To w sierpniu się przejaśnia, są jasne komunikaty klarowne, umowy również, zakupy, tu może być zakup domu i tak dalej. Dobrze, wrzesień dla wodnika siódemka kielichów. I tutaj wodnik jakby nie do końca wie, czego chce. Wodnik trochę żyje głową w chmurach tutaj, ale to jest w ogóle od września Wam się zaczyna luz. Żyjecie marzeniami, żyjecie spontanicznie, coś udało się domknąć, coś udało się załatwić, dopracować, jedziecie w podróż, bawicie się, stawiacie na siebie. Tak to czuję, że te 4 miesiące są takie najbardziej lightowe. A co jest obok tej siódemki kielichów? Bo to jest takie trochę życie marzeniami, głowa w chmurach, zastanawianie się, co wybrać dalej. No i tutaj się pojawiają dopiero kwestie emocjonalno-związkowe tak naprawdę. I wodnik tutaj buja w obłokach nad kimś, nad jakimś partnerstwem. Może pojawić się bardzo duże powodzenie w tym miesiącu. To tak wygląda, jakby z waszym statusem rosło powodzenie, no ale najczęściej tak jest. A duże powodzenie jest, wodnik może będzie wybierał między kimś, ale rzeczywiście w sprawach emocjonalnych tutaj się będzie działo. Oczywiście tutaj też mogą być kwestie związane z domem, z rodziną, z małżeństwem.
Jak najbardziej mogą, ale ja to widzę bardzo w pozytywie tutaj. Dobrze, bliźnięta mogą się tutaj zaznaczać. Ktoś Wam też może namieszać w głowie. Jak najbardziej. Głupiec, nowa droga. Wokół października wodnik ryzykuje, wodnik stawia wszystko na jedną kartę, wodnik jedzie w podróż, wodnik zaczyna coś nowego z taką dużą nadzieją i wiarą. As mieczy. Coś, co być może planowaliście już tutaj. Zaczyna się rozpoczęcie. Jest już klarowne. Wchodzimy coś, już nie ma odwrotu. Z dużym zadowoleniem jest to zupełnie coś nowego wokół Was. Król buław, przepraszam, rycerz buław. Rycerz buław w listopadzie to może być lew, strzelec. Bardziej lew, bo nawet lew się zaznacza stale w grudniu. Ale rycerz buław to jest pasja, to jest przygoda, to są zmiany. My jesteśmy żądni tego, żeby ruszyć przed siebie, żeby tutaj z wielkim impetem pokazać ludziom, jak fantastycznie się czujemy, wyglądamy, iść za swoją pasją. To jest też dobry seks, jeżeli związek. Zatem zobaczmy, co tu jest paź kielichów. Wodnik tu ma romans. Ależ tu jest romans. Tu jest też możliwość zajścia w ciążę w tej drugiej połowie roku. Natomiast paź kielichów mówi, że my też zaczynamy z nową, czystą kartą coś chodzimy. Wodnik tutaj pod koniec roku będzie robił coś no prosto z serca. Cokolwiek by to nie było, inwestycja, nie wiem, w nowe przedsięwzięcie, w związek i tak dalej, nieważne. Tak czy inaczej pokazujecie mi się w takim ogromnym zadowoleniu i pasja, i pójście za głosem serca i spełnienie emocjonalne. A przynajmniej pójście w tę stronę. Jest duży romansik, duża szansa na romansik tutaj wzniosły. I wodnik rośnie w siłę. W grudniu kończycie cały rok w karcie siły, to znaczy, że wasza determinacja popłaca, bo jest jakiś efekt waszych działań, możecie polegać na sobie, czujecie w sobie moc witalną. Tutaj też jest lew zodiakalny. Wokół siły czasem pojawiają się sytuacje, gdzie my musimy być wytrwali, gdzie nie możemy odpuszczać. Co tu mamy? Rycerz denarów. Bądźcie cierpliwi. Tak, tutaj jest jakieś przedsięwzięcie, koło grudnia się zaczyna dla wodnika, gdzie trzeba będzie wykazać się niezwykłą dozą cierpliwości. Z racji tego, że efekty tych działań przyjdą bardzo późno, zatem trzeba być wytrwałym, zdeterminowanym, żeby sprawę ukończyć. Mam też wrażenie, że w grudniu pojawią się pierwsze takie naprawdę duże poczucie, że dobrze, że to robię, że jestem w idealnym miejscu w odpowiednim czasie i wszystko zmierza w fantastycznym kierunku. Jakie znaki zodiaku przedstawiają się dla wodnika w tym roku? Wodnik bliźnięta, koziorożec, byk kilkukrotnie zaznaczony, znaki stałe, czyli może być też skorpion, może być lew. Jesteście w znakach stałych całkiem osadzeni i zmiany. Głupiec, trochę energia barana, ale tym bym się nie kierowała. Lew, lew. Takie znaki się tutaj pojawiają. Wyciągam kartę rady dla Was.
Dwójka denarów, która pojawiła się i tutaj. Wodniku, nie bój się w tym roku wziąć więcej na głowę, bo wygląda na to, że w tym roku jesteś w stanie pracować na wielu płaszczyznach, że nie musisz się ograniczać do jednej pracy, do jednego biznesu, do jednej znajomości. Wygląda na to, że w tym roku możecie wziąć więcej na siebie niż zwykle, bo macie tyle siły i energii, że możecie realizować tutaj więcej spraw. Warto też w tym roku podjąć decyzję, w którą stronę dalej będzie zmierzało moje życie, szczególnie to zawodowe, bo decyzje podjęte na przestrzeni tego roku mogą być bardzo zadowalające, jeśli chodzi o kwestie finansów i waszej pracy i kariery. Zatem z tego miejsca widzę to tak, pamiętajcie, żeby elastycznie podejść do tych czytań. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam udanych świąt i udanego roku. Do usłyszenia.